Witajcie, jestem Kacper, czyli osoba zaczynająca na YouTubie i będzie nagrywał, będę bardziej codziennie różne filmiki z najbardziej oczekujcie z gier, rzadka, rzadko mogą być różne z gier, jak będziecie mi polecać bardzo fajne, to będę się was słuchał i będę próbował je zagrać. Grami, które będę się pojawiać, to Fortnite, Roblox oraz Minecraft i Brawl Stars. Najbardziej z Robloxa będę się pojawiać Steal a Brainrot, Rivals, Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć i oczywiście The Night The Night The Forest. Shorty będę się pojawiać The Night The Night The Forest, bo będę chciał codziennie, jak będę się wyrabiał, robić takie małe shorty, które będę właśnie przedstawiał i pokazywał, jak będę robić całe, całe daily. Ogólnie z Fortnite'a będzie bardzo mało, bo będę miał bardzo mało pomysłów na różne właśnie filmiki. Najbardziej to będą się pojawiać, kiedy będą nowe sezony i będą różne leaki z właśnie twórców Fortnite'a. Z Brawl Starsa tylko będę się pojawiać wtedy, kiedy będziemy mieli zapowiedzi nowego sezonu i tego, i będziemy je analizować. Ogólnie z Robloxa też bardzo będę chciał właśnie live'y robić, a najbardziej z Steal a Brainrot, bo wtedy w każdą sobotę o dwudziestej pierwszej, jeśli będę mógł robić live'y, bym robił po prostu live'y z właśnie Steal a Brainrot. Najbardziej spodziewajcie się właśnie Robloxa i Minecrafta oraz pytacie się, co będę robił z Minecrafta. Z Minecrafta, który najbardziej chciałbym właśnie i najbardziej często będą, to będą challenge, różne mapki i najbardziej na rzecz, którą bardzo liczę, to jest horror Minecraft. Spoileruję wam bardzo wiel- wielki spoiler, jeśli nie chcecie tego usłyszeć, to pomińcie sobie. Ogólnie jutro pojawi się pierwszy generalny odcinek z właśnie tego kanału o pod tytułem Minecraft The Horror The Forest. Ogólnie to jest jakby zaczynający po prostu ten kanał film, a jutro już będzie taki generalny. Ogólnie to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i pamiętajcie, żeby napisać właśnie w komentarzu, czy jutro będziecie, jeśli ktoś już to usłyszał. A i ogólnie jeszcze do dodania mam, że jeśli będę się wyrabiał, to będę robił daily o szesnastej szesnaście. A ja już nie przedłużam i żegnajcie. Do jutra.